Tu mamy taką starą studnię. Tutaj była korba, tędy się kręciło. Tu mamy nazwę firmy. Studnia jest zabezpieczona, ale dość stara. Szkoda, bo tutaj nigdzie nie wejdziemy. To jest stara taka letnia kuchnia. I strzelają myśliwi. Powiem wam szczerze, że nic nie widać. Są tam meble i wszystko, ale... To jest stary kubeczek jakiś. Pełno pajęczy. Tu mamy taką starą piwnicę. Tam jest zejście po takiej desce, ale jest śnieg i nie chcę tam, wiecie co, schodzić. A tu mamy jakieś stare buty, gumiaki. Jak widać, że to wszystko jest staruteńkie. Tam też są jakieś buty. Widzicie, no niestety tam się nie popatrzy, stare butelki. Ale widać, że to wszystko jest stare konstrukcje. Tu mamy takie pomieszczenie, coś jak ale stodoła, bo tam widać słoma z drugiej strony jest. Także tak to wygląda. Znajdujemy się wewnątrz starej stodoły. Też mamy siano. No ale już niestety dach też już jest dziurawy. Co mamy wewnątrz jeszcze? Stare wersalki, to one pamiętają PRL. Pamiętacie takie, kiedyś były takie czerwone z tymi obiciami starymi, takimi drewnianymi. Tu mamy jeszcze jedną taką czerwoną. Ktoś się sobie tu wyniósł po prostu. Stodoła, powiem wam, że dość duża. Tu mamy takie stare miotły. Nie wiem, czy pamiętacie takie. Taką starą ławkę. No, nawet tu było ich więcej, bo tam mamy starą chyba taką drabinę albo odwozu. I tam też coś jest od wozu. No i patrzcie, mamy coś ciekawego. Taki stary wieszak. Przejdziemy sobie tam jeszcze dalej.
Owoc leśny. To mamy takie stare krzesełko też rozwalone i kupa siana. Powiem wam szczerze. I tam jeszcze coś po drugiej stronie jest. To mamy stary pas jakiś. Tutaj mamy paski od uprzęży dla konia. Już stare też zniszczone. W zasadzie nic więcej tutaj takiego ciekawego to nie widzę. Ale stodoła, powiem wam, że dość duża. Wiadomo, że już swoje lata ma, ale jest duża. Tu w tym miejscu musiał znajdować się tartak. Tu są właśnie części od maszyny. Jak zdążyliście zauważyć. Tak to się właśnie prezentuje. Pokażę wam, jak to wygląda. Szkoda, że to nie jest w całości. Ciekawiej by to wyglądało. Tam nie chcę za bardzo iść, bo to jest miękko. Ale to się wszystko zawaliło, cały ten daszek. Znajdują się w starym opuszczonym domu. Tutaj popatrzcie, mamy taki stary druszlak. Kiedyś takie były garnki emajlowane. Tutaj mamy licznik, ale jest prąd wyłączony. I powiem wam, że ten dach to też jest w takim dość kiepskim stanie. Tu są wszystkie okienka wybite. I roślinność już rośnie wewnątrz, wdziera się. Tu okna jeszcze stoją, te drewniane, takie stare. No i tynki już niestety poodpadały. Widać, wiecie co, że to jest totalne przegrzebane wszystko, ze wszystkiego okradzione, co tylko się da wartościowego. I stare drzwi wejściowe. Tutaj mamy pół takiego krzesła, też już również rozbite. Tu mamy kolejne pomieszczenie z takimi fajnymi filiżankami. I również masę pajęczyn. Zaraz tu sobie zajrzymy, może po kolei. Tutaj mamy taki stary kredens. I powiem wam, że taki trochę może nowszego typu niż te, co były takie kiedyś. Tu wewnątrz już niego nic nie ma. Tu się zamykały te szafki. Nie wiem, czy się da jeszcze zamknąć. Chyba raczej już nie. Jedynie tylko tyle, że on jest w całości niezniszczony.
Wewnątrz też nic nie ma. To było takie przesuwane, można było przesunąć. Czy jakieś podświetlenie może będzie widać bardziej. Dość ciekawy ten segment. Taki, no powiem wam, że no stary, bo widać. W szufladach też już nic nie ma. I stare jeszcze takie drewniane szuflady. Powiem wam, że teraz takich mebli nie robią. I te uchwyty plastikowe. Pierwszy raz takie widzę. W zasadzie tu już nic nie ma. Chyba każdy przegrzebał, co tylko się dało. Tu mamy taki tłuczek. Jak to się nazywało? Takie do makutry właśnie, do mieszania maku czy czegoś takiego, wiecie, co do ciast na święta. I tu mamy taką stary taki mebel, komodę taką. I to łóżko. Powiem wam, że dość ciekawe. Tutaj mamy stary drewniany stół. Dość bardzo stary. I te fajne krzesła takie też kiedyś pamiętam były z tymi obiciami. A tutaj mamy całą kuchnię. Powiem wam, że zachowała się w całości te kafle nawet. To już zaczęła być rozkradana, ale i tak mogę wam pokazać, jak to wyglądało kiedyś. Tu było palenisko. Była tutaj blacha. Tutaj mamy ten cały szyber, który się wysuwał i wsuwał. No i tutaj uchwyty na ścierki, gdzie gospodyni domowa mogła sobie wieszać ścierki. Okap stary. I tam drugi szyber. Dość ciekawy ten piec. A tędy przypuszczam, że musiało się tam jeszcze trzymać drzewo. Tutaj się dokładało również i wybierało popiół. Dość ciekawy mebel. Powiem wam szczerze, te uchwyty ma dość ciekawe. Kiedyś były całkiem inne meble robione niż teraz. To były takie na wysoki połysk, jeszcze pamiętam. To łóżko fajne ma drewniane obicie. Ta drewniana podłoga. Ale stół to powiem wam, że pierwsza klasa. Zobaczcie to zdobienie. Domek bardzo stary. No powiem wam szczerze, za wiele tutaj nie ma wewnątrz. Ale zawsze to przynajmniej mogę wam pokazać, jak to kiedyś wyglądało. Tam mam taką ławkę do siadania. I tu był taki duży pokój. Tu mamy drugi piec kaflowy i taki pokój sypialniano-gościnny, bo mi się wydaje dość duży. No nie ma żadnych obrazów. Siema, mogę się przywitać z wami. Tutaj, wiecie co, chyba bezdomny jakiś leżakował czy coś. Nie chcę tam za daleko iść.
Drzwiczek od pieca już nie ma. Wszystko zdemontowane. I taka stara meblościanka wewnątrz. To musiało chyba kapać czy zaciekać. Tak mi się wydaje. Wewnątrz są jakieś, powiem wam, ubrania. I tutaj był fragment takiego starego żyrandola. Albo jakieś lampki. I tam mamy pod oknem krzesełko jeszcze. Boję się, powiem wam szczerze, tam za daleko chodzić, bo te podłogi są trochę jakieś takie nie bardzo. Z tego, co zdążyliście zauważyć. I tam jest jakaś mapa, do której też raczej nie chcę dochodzić za bardzo. I tutaj mamy chyba wejście było do tego domu. Od tej strony. W zasadzie to ja tego nie otworzę. Ale tędy musiało się wchodzić. Albo do tego pokoju. Coś tam jeszcze ogólnie jest od drugiej strony. Tutaj jeszcze były takie drzwi, bo ja je przeoczyłam. One były takie dość starego typu, bo one są jeszcze takie na haczyk u dołu zapinane. I one są przeszklone. I powiem wam, że ja zauważyłam je dopiero teraz i stwierdziłam, że ja wam je pokażę. Widać, że dawno tutaj też nikt nie zaglądał, bo to są pajęczyny. Powiem wam, że dość ciekawe te drzwi. Spodobały mi się. Fajne. Aż takiej demolki to tu jeszcze nie ma. Ale już większość rzeczy jest pokradzona, no piec jest dość duży. Tam pod spodem się przebijają jeszcze stare wałki. I standardowo widzicie, taka kotara w drzwiach musiała wisieć. Tu mamy taką starą tarkę jeszcze do ubrań. Jest go dobrze widać. Jakieś butelki takie stare, małe. Po piwie pewnie. Tu mamy jakieś szkliwo. Wow. Jeszcze na pajęczynie motyl. Tu mamy takie stare siatki, chyba to była na zakupy. I taka tarka. Ale pajęczyny to wam powiem, że to są kosmiczne. Tu mamy jakieś również stare lekarstwa. Nie wiadomo do czego. Nie chcę tego nawet do ręki, powiem wam szczerze, dotykać. Tu mam stare sitka i dalej te pajęczyny kosmiczne. Idziemy dalej. Tu mamy stare krzesło i tutaj jakieś radio jest. Powiem wam szczerze, że tutaj nie wiadomo, jak się poruszać, żeby tu było dobrze. Radio już oczywiście wybebeszone, ale było takie. Powiem wam, że dość stare i ciekawe. Ja takiego radia to jeszcze nie widziałam na oczy nawet.
Już wam zaświecę z powrotem, bo ja sobie to wziąłem, zgasiłam. Także takie radio, dość ciekawe. Krzesła, tu jakieś kółko. Drabina. Drabina po prostu sobie tu stoi, strychu nie ma. Przynajmniej nie od tej strony. Tu mamy stare jakieś buty jeszcze się znajdują. Stare kurtki. I tu nawet zobaczcie jeszcze węgiel niezużyty. Taka stara węglarka. I stare okiennice. Ciekawie, powiem wam szczerze. Tych butów różnych damskich i męskich starych to jest tutaj trochę. Tu mamy takie sito stare i termos. Wow, pamiętacie takie termosy? Kiedyś były dość popularne. I te kubeczki metalowe. Stare sito. Tu mamy butelki po piwie. Zaraz zobaczymy. Te buty to powiem wam, że naprawdę są dość stare. I tutaj mamy taką butelkę po piwie. Max. Nawet powiem wam szczerze, nie wiedziałam niczego takiego. Browar Tychy. 1629 rok, ale to nie jest data produkcji oczywiście. Raczej tu poszukamy. Ale nie widzę niestety. Nie widać daty produkcji. Szkoda. Tu mamy jeszcze taką siatkę, taką plecioną też również na zakupy. I jakieś części klucze. Stara miska, stara sól. Felix. Orzeszki ziemne. Kiedyś takie opakowania były. Ciekawe, na co komu tyle soli było potrzebne. Dość jej tutaj dużo. Stara pasta BH Polska. Tu nawet mamy coś chyba od samochodu. Albo jakiś... nie. To też było od Unitry starej. Już wam to pokażę. Także tak to wygląda. Od starego radia. Ja pamiętam, miałam kiedyś takie jeszcze w starej, drewnianej takiej obudowie. Tam jakieś gazety stare. Cóż to za gazeta? Strażnica. Zwiastuje Królestwo Jehowych. Opowiem wam coś takiego znalazłam. Nie wiem, z jakiego to jest roku. Przypuszczam, że może tutaj mieszkali jakiś niewierzący. Oczywiście nie za takich ludzi nie mam. Tam starą marynarkę męską. I tutaj torbę taką damską, dużą czerwoną. I tutaj też mamy jakieś radia i kubki. Ale powiem wam, że to sito dość ładne. Też również stare, kiedyś się używało do przesiewania grochu, powiedzmy. Na wsi używa się takich rzeczy. Termos. Termos taki wewnątrz był szklany, bo słychać, że to się stukło. Tu mamy również jakąś część od jakiegoś radia czy telewizoru. I pełno kubków starych.
Dezodoranty jakieś. Tam jakieś chemikalia. Nie chcę tego, powiem wam szczerze, dotykać. I raczej wolę tego do rąk nie brać. Tu mamy kolejną taką gazetę, też również jakąś Jehową. Pewnie butelki kolejne. I ta sól. Może zobaczymy datę, co? Powiem wam szczerze. Nie widzę nawet żadnej tutaj daty. Nie ma daty do spożycia. Terminu. Sól kuchenna taka. Dość dużo tej soli tu jest. Nie wiem, powiem wam szczerze. Dlaczego ktoś jej miał aż tyle? Tu mamy jakieś stare, stare narzędzia. W tej siatce też nic nie ma. Stare klucze takie. Różnego rodzaju. Tutaj więcej tych gazet jest przy rogu. I zobaczcie, taka stara kuchnia. Na tym się kiedyś grzało. Dość stara. Tu mamy taką drugą. Dość dużo tych kuchanek było takich. Jest jeszcze jedna, która była z taką płytą. I tu mamy zeszyt stary. Albo przepisy. To był zeszyt jakiejś religii. Nie ma daty niestety. Powiem wam, że szkoda, że tutaj dat nie było. To była religia. Tu mamy coś do matematyki. Albo do nut. Stare buty. Tutaj kolejne jakieś stare dokumenty, z których już nie odczytamy nic. Ciekawa byłam, z jakiego okresu mniej więcej jest ten dom, ale chyba się nie dowiem. Tu też strażnica. Właśnie porwana już. Dość ciekawe elementy. Wydaje mi się, że z tego domu to chyba na tyle. Raczej tu nic więcej ciekawego nie znajdziemy. Zobaczcie, takie jeszcze miseczki kiedyś gliniane były. Nie, to jest spodek, powiem wam szczerze. No popatrzcie, BHP może dojdziemy. Chociaż one mają bardzo długi okres przydatności. Szczerze, to tutaj aż tak dużo nic nie ma. Ale i tak przynajmniej ciekawe radio stare wam pokazałam. I kilka innych elementów.
Mamy stare krzesło też już rozwalone. Niestety. I słoików pełno. Najfajniejszy jednak był ten czajniczek. Tu jest porozsypywane są jakieś proszki, też wolę tego nie dotykać. Tu mamy piwo takie jeszcze. Łomża. 2001 rok. Data produkcji. Talerzyki. Powiem wam, że dość ładne. Tu mamy kawałek też jakiejś książki. Wszystko związane z świadkami Jehowy. I tutaj taki talerzyk. Dobra, nie będziemy tu więcej grzebać. Idziemy dalej. Jeżeli mi się uda coś jeszcze znaleźć, to wam pokażę. Zobaczcie, jeszcze takie stare lustro znalazłam, drewniane. Takiego to jeszcze nie widziałam. Również chciałam wam pokazać. W sumie to chyba na zakończenie.